W czterdziestym piątym numerze Tygodnika Do Rzeczy mierzymy się z największym zagrożeniem, jakie w tej chwili stoi przed Polską. Unia Europejska, do której wstępowaliśmy, już nie istnieje. Zamienia się w potwora, zamienia się w molocha. W dwa tysiące trzecim roku trzynaście z trzydziestu milionów uprawnionych do głosu Polaków zagłosowało za wejściem do organizacji międzynarodowej opartej na zasadzie swobody trzech przepływów i przede wszystkim opartej na zasadzie prawnej delegowania kompetencji. To znaczy to państwa członkowskie są podmiotami Unii Europejskiej i część swoich kompetencji państw niezależnych, suwerennych delegują na organa wspólnotowe. Teraz dzieje się coś, co zmienia tę konstrukcję w państwo federalne z nazwy, a tak naprawdę scentralizowane. Związek Socjalistycznych Republik Europejskich, który ma określoną ideologię, określoną centralę i, i, i ma narzucać po prostu to wszystko państwom, które również Polska zostaną sprowadzone do czegoś w rodzaju landów czy województw w tym państwie europejskim. O tym trzeba rozmawiać. O to referendum, które było w dwa tysiące trzecim roku, piszę o tym w okładkowym tekście, jest już nieważne, nie dotyczyło czego innego. Niektórzy mówią, że lepiej nie próbować, bo Polacy są tak niemądrzy, że gotowi zagłosować jeszcze raz za utratą niepodległości. Otóż nie jestem co do tego pewien. Polacy, owszem, pytani o członkostwo w Unii entuzjastycznie w osiemdziesięciu procentach odpowiadają, tak jest, chcemy być częścią Unii Europejskiej, ale pytanie o każdą konkretną politykę europejską, czy uważają, że powinniśmy się jej podporządkować, równie masowo odpowiadają nie. A ja pamiętam też badania sprzed dwóch lat Eurostatu, gdzie Polacy w większości na pytanie, czy widzą przyszłość swojego kraju w Unii Europejskiej, czy poza Unią, odpowiedzieli, że raczej poza Unią. W związku z czym trzeba Polaków edukować, trzeba Polakom tłumaczyć i temu służy mój artykuł okładkowy w czterdziestym piątym w tym roku numerze Tygodnika Do Rzeczy, ale więcej na pewno dowiecie się Państwo na temat tej zmiany Unii Europejskiej w Euromolocha, w Związek Socjalistycznych Republik Europejskich z wywiadu z Jackiem Saryuszem-Wolskim. Z poczucia obowiązku króciutko powiem, że oczywiście także wszystkie inne teksty są bardzo warte czytania. Duży blok polityczny powyborczy, z którego zwłaszcza polecam rozmowę z Michałem, z Marcinem Palade, który analizuje przyczyny porażki PiSu i błędy popełnione w kampanii, z czego te błędy wynikały.
Co zrobi prezydent, zastanawia się Piotr Semka. Bardzo ciekawy tekst Lecha Marzewskiego o mniejszości blokującej, jaki będzie skutek takiego rozdania kart, czy takiego rozdania mandatów w Sejmie, ale także zwracam uwagę na bardzo ciekawy blok zagraniczny w tym numerze o rosyjskim państwie islamskim, o wielu twarzach sekretarza Blinkena, to zwłaszcza tekst Wojciecha Golonki, który powinien Państwa zainteresować, również o, o nietrafionej chyba inwestycji Elona Muska w Twitter. Chociaż czy rzeczywiście na tym straci tak dużo, jak w tej chwili się wydaje, zobaczymy. Cały numer do pobrania, do kupienia w papierze, do zaprenumerowania u nas w redakcji albo gdzie indziej. Serdecznie zachęcam.